Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem ze wspaniałym gościem, Krecikiem, Pawłem, który otwiera swój sklep stacjonarny. Jak się z tym czujesz?
Tak technicznie to w sumie to ty jesteś moim gościem u mnie tutaj właśnie w nowym sklepie. Czuję się zmęczony, czuję się nieprzygotowany, czuję się w ogóle wszystko źle, ale otwieram swój sklep, więc chyba spoko.
Czy mógłbyś nas oprowadzić?
Chyba tak. To na razie tutaj patrzcie, co jest z pola widoczne. Najfajniejsze rzeczy. Tutaj wszystko się oczywiście odbija, ale coś zobaczycie. Jest kilka zestawów pirackich, tutaj jakieś większe, duże, fajne rzeczy, Harry Pottery. Najstarszy chyba model, który aktualnie mam, 82 rocznik. No i zapraszam do środka. W środku już się troszkę dzieje, jest troszkę ludzi. Może będzie też troszkę ciszej.
Kamerzysta pierwszy, proszę bardzo.
A zatem możemy się kręcić. Dobra, będzie troszkę ciszej. No nie grzebcie teraz w tych klockach. Co tutaj się dzieje? Jest reszta zestawów lata 80., 90., więc dokładnie.
Miałem to.
Więc jest asortyment krecikowy taki klasyczny. No, troszkę ubogi po klockonach, bo jeszcze tu muszę posiedzieć troszkę, żeby się odbudować. Ale z rzeczy, których troszkę ostatnio przybyło, no to są figurki dosyć, dosyć uzupełnione, a jeszcze dużo roboty przede mną, więc może nie na otwarcie samo więcej nie będzie, ale w najbliższych dniach się zdecydowanie dużo więcej tu pojawi.
Możecie sobie kupić tablicę rejestracyjną.
Tak. Są tablice rejestracyjne z krecikiem, jeszcze ostatnie sztuki starego designu, a padł pomysł na nowy, także może się nowe pojawią, że w zasadzie mógłbym je zrobić z adresem lokalu, bo czemu nie?
A jest nowy jakiś już planowany? Okej. No na przykład.
Jeszcze lepsza reklama niż chodzenie w neta przez tego.
Okej.
Co tu się dzieje jeszcze? No mizby nowe zestawy, troszkę takich ekspozycyjno-optymistycznych zestawów, tak bym je nazwał.
No i to są te zestawy z lat 80., tak?
Prawie że, no słuchaj, Eldorado jest reedycją, więc wszystko się zgadza.
No tak. Wszystkie już wycofane. Wszystkie już wycofane, no.
No chyba tak, chyba już wszystkie, no więc jest troszkę klimatów retro.
Tak, wszystkie.
Z najfajniejszych rzeczy, które mam, to są kalendarze z klockami, to są rendery z, po prostu grafiki będące renderami, to nie są budowle, ale grafik się tu mocno postarał przy tym, to jest każdy ma inny design. Co tu jeszcze mamy? No i przede wszystkim tutaj to, co tutaj chłopaki siedzą, weź tu się oddal tak, żeby to dobrze pokazać. Strefa kretowisko. Strefa kretowisko, czyli strefa klocków na wagę. Świat chciał, więc to zrobiłem. Powstał tutaj ładny stolik, powstały klocki i tutaj będą sprzedawane klocki na wagę w
Nie słychać cię, bo się megafon.
formacie takim, że można grzebać, można sobie coś zbudować i wtedy to zważyć i w ten sposób działać. Nie trzeba wybierać pojedynczo po klockach, tak jak Nie u konkurencji, u przyjaciół, na przykład można wpaść do Centrum Klocków, do przyjaciół. Oni mają posortowane, a ja mam do bawienia. Tak się tutaj...
Tak tylko dodam, że można tu znaleźć niezłe perełki. My przed chwilą znaleźliśmy z moim wspaniałym kamerzystą, a to nie jest chyba perełka.
To nie jest perełka.
Dzień dobry. My już swoje zakupy poczyniliśmy.
Ale
Proszę bardzo.
Wspaniałe.
niesamowitą rzecz znaleźli.
Tak.
Tak.
Ja myślałem, że to nie Lego, a to jest całkiem drogie Lego.
Łańcuszek warty koło 3 dyszek wyniósł nas ile? Złotówkę? Jakoś tak.
Chyba jakoś tak wam wyszło na kilo, no więc no życie.
No, więc...
Także wpadajcie do Krecika po takie perełki.
Jeszcze tu pokaż tą ściankę tu
Ale jeszcze, no to nie koniec.
Tak.
No, kamerzysta.
jeszcze tu tą ściankę tu pokaż tu ładną, tu będzie całe, wiesz, do końca jeszcze.
Przepraszam.
Piękne grafiki.
Strefa plakatowa jest tutaj. Te plakaty też można oczywiście u nas nabyć.
Nic.
Misp. No tu niżej tu nie kręć, bo tu jest roboczo bardzo. Tu jest roboczo.
Oj, oj, oj.
Tu jest roboczo. No i tu też będą zaraz...
A to dla kogo biurko?
To jest biurko. To biurko będzie miało wiele funkcji, bo to będzie po pierwsze moje biurko YouTube'owe, jak tutaj już się tak wprowadzę ze wszystkim, więc będę tu raczej nagrywał, także zmieni się biurko YouTube'owe, to takie czarne na to białe.
Okej. A będziesz tu nagrywał na tle tego. O kurde.
No tylko muszę to oświetlić jeszcze, bo na razie jest lipa z tym. Co jeszcze? To będzie też biurko takie do budowania, czyli jeszcze jeśli ktoś tutaj sobie nabierze klocków, no to tutaj będzie mógł budować, będzie mógł zabrać sobie na przykład pudełko i grzebać tutaj z figurki. Także to będzie biurko bardzo funkcyjne.
Warto dodać, że Krecik również otwiera piekarnię i oprócz klocków będą jeszcze ciasta.
Tak.
Brakuje mi tutaj...
No.
Kurde.
Czego?
Kopca kreta mi brakuje.
O!
To myślę, że drogi sanepidzie, jeśli będę tu otwierał lokal gastronomiczny, na pewno o tym wcześniej poinformuję. To na razie jest jedzenie dla mnie.
Nie no. No, on to wszystko będzie jadł.
<laughs>
Bo dość szczupły chłopak. To co to?
To co to? To jest budulec.
Tego jeszcze nie przejrzeliśmy.
No właśnie.
Ale tego nie przeglądacie.
Okej.
To jest budulec, z którego coś fajnego powstanie, ale jeszcze nie zdradzam co.
Też jakiś miks pewnie.
Jakiś miks pewnie, jakiś miks pewnie.
<laughs>
Tutaj też są troszkę drobnie.
Można kupić?
Nie można. Nie można,
A to można?
On to dalej sprzedaje to, jak coś.
nie można. To trafi do świata.
Tu możesz kupić.
Ale tego już można kupić, tak?
Tego można kupić. Tego tak, a tamtego nie.
Jak oceniasz tą sytuację?
Tak.
To wolontariusz, nie zawracaj mu głowy. No dobra.
Właśnie. Co jeszcze byście chcieli wiedzieć?
Zaplecze!
O tym nie mówiłeś.
Nie, no zaplecza to wam nie będę pokazywał. Tu jest reszta, no reszta zestawów retro. Plan jest taki, że będzie ich zdecydowanie dużo więcej. Jest pierwszy Hogwart, jest Ice Planet na podstawce.
Gdzie ten zamek z Klockonu, co nie sprzedałeś?
Zamek z Klockonu już sprzedałem.
Sprzedałeś?
Tak, zamek z Klockonu poszedł zaraz po Klockonie.
No patrzcie, jaki przedsiębiorca.
Także
To na pewno moja zasługa. Na pewno dzięki mnie ktoś go z Klockonu kupił.
dokładnie tak. Ktoś specjalnie po Klockonie wchodził na Allegro i go kupił.
Dokładnie.
No i co, i mam figurkę Nesquika.
Super. Wow, 300 zł, no.
Z takich najfajniejszych.
A gdzie zabezpieczenie gumką recepturką?
No to jest tutaj zabezpieczenie, po łapach będzie.
No dobrze, dobrze.
No co, no sklep się rozwija, sklep na razie, tak jak powiedziałem, ja nie jestem jeszcze gotowy na wszystko, ale sklep chciałem po prostu otworzyć i zobaczyć, co się stanie. Sklep się będzie rozwijał, co tydzień tutaj pewnie coś ciekawszego będzie powstawać. Jak tylko będę miał czas tu usiąść i jeszcze spać w nocy, to na pewno będzie dużo więcej. O, na przykład tutaj, o, to możesz jeszcze pokazać. Tu właśnie dzisiaj jeszcze, jak przyjadą dobrzy ludzie, tu się będą budować zestawy, które jeszcze dołączą do jutra na otwarcie.
O!
Także tu jeszcze się coś wydarzy.
A tam te Hero Factory jest. Czy Bionicle?
Tam to w ogóle jest fajny miksik, którego trzeba dobrze
Kurde, może też są te łańcuchy.
Może przejrzymy sobie.
przegrzebać. Tam będą zestawy raczej.
Dobrze. Panie Pawle, chciałby pan jeszcze coś do kamery powiedzieć?
Tak razem w kadr bym prosił.
Chciałbym pozdrowić wszystkich fanów moich. A nie, to czekaj, to trzeba zrobić najpierw, że fanów tego, kto to nagrywa.
No chyba tak.
To pozdrawiam fanów moich i Loida Maliny i po prostu Klocki i Cebulowej ekipy i w ogóle wszystkich
O. O, no. Dziękujemy bardzo.
Wysłuchanego warto mądrzeć.
Czego ci możemy życzyć?
pieniędzy, no.
Pieniędzy. Więc życzymy Pawłowi pieniędzy.
O, następny przyszedł.
No kurczę, same gwiazdy przychodzą.
Patrz, kto tu przyszedł. Patrz, na żywo.
Jezu, to jakie doborowe towarzystwo.
Na żywo kręcimy.
Bym wiedział, to wziąłbym jakieś tu prezenty.
Same gwiazdy. Dobra.
Siemka. Zobaczcie się, jak fajnie masz zupa gdzieś, nie?
Trzymamy kciuki za ciebie. Otwarcie 18 października o godzinie 10.
10. Nie róbcie kolejek wieczornych.
Nie róbcie kolejek.
Bez przesady.
Dokładnie. Dajwór.
My o której się ustawiamy? Trzecia?
Trzecia dokładnie.
Jakoś tak.
Dajwór 69, tak?
Nie. Starowiślna 69.
Starowiślna 69.
A to nie miało być Dajwór?
Nie. To jest ciekawostka, bo to jest miejsce, w którym Starowiślna przechodzi w Dajwór. Google to pokazują jako Dajwór 69, co jest w ogóle dziwne.
Okej. Okej.
Natomiast to jest jeszcze Starowiślna.
Starowiślna 69. Jesteśmy u Krecika na tym tak zwanym prasowym otwarciu.
Tak jest. Krecik?
Otwarciu dla przyjaciół.
Otwarciu dla przyjaciół.
Na imprezie zamkniętej.
Dokładnie tak.
Dobrze.
Trochę się boję teraz.
Co?
Mamy tutaj szarlotkę.
Pokaż znak pomocy, może ktoś przyjdzie.
Czekaj, to było to. Ale mi wypadnie ten widelec.
Pomocy!
Dobra, testujemy. Sprawdźmy. Może nie wyleci. Talerze są dość obszerne.
Mamy nadzieję, że nie wpadnie do miksa.
No, o właśnie. I że rączki umiecie.
Całkiem dobre jabłka. <laughs>